Na skrzyżowaniu pojedziemy prosto. Przejechać w linii ciągłej. Tutaj jest linia ciągła.
W dzisiejszym filmie pojeździmy trochę po mieście i po placu manewrowym Wordu.
Tutaj po prawej stronie mijamy budynek Wordu. Stąd zawsze rozpoczynają się egzaminy w Rzeszowie. Na pewno każdy na swoim egzaminie będzie jechał kawałek ulicą Warszawskiej.
Przed wjazdem na skrzyżowanie o ruchu okrężnym musimy pamiętać o ustąpieniu pierwszeństwa pojazdom znajdującym się na skrzyżowaniu. To oni mają pierwszeństwo przejazdu.
Na skrzyżowaniu pojedziemy prosto. Pojedziemy zrobić zawracanie pod remizą na ulicy Floriana na osiedlu Załęże. Tam bardzo często spotykam egzaminy. Mamy prędkość podwyższoną do siedemdziesięciu, ale patrzymy daleko do przodu. Tutaj będzie ta prędkość stopniowo ograniczana. Najpierw jest pięćdziesiąt, potem przed przejazdem kolejowym będzie nawet trzydzieści na godzinę. Tu jesteśmy ostrzegani, że zbliżamy się do przejazdu kolejowego. Także w tym miejscu pamiętajmy, żeby zachować szczególną ostrożność, a przy przejeżdżaniu przez torowisko musimy się upewnić, czy to będzie bezpieczne. Tu pojedźmy drogą z pierwszeństwem przejazdu. To jest droga dwukierunkowa. Na drodze dwukierunkowej przy lewoskręcie pamiętajmy, żeby się ustawić do osi. I oczywiście pamiętajmy, żeby zawsze używać kierunkowskazów. Tutaj jesteśmy, mamy prędkość zmniejszoną, bo jesteśmy w okolicach szkoły. Także jak jest przejście koło szkoły, to myślę, że nawet bez znaku powinniśmy zwalniać. I w lewo pojedziemy na najbliższym skrzyżowaniu. To będzie również drogą z pierwszeństwem. I tak w tym miejscu trzeba używać kierunkowskazów. I w prawo pojedźmy. I tu też pojedziemy w prawo. I na skrzyżowaniu prosto.
Mamy znak stopu i sygnalizację świetlną. Pamiętajmy, że w hierarchii sygnały świetlne mają pierwszeństwo przed znakami. Jak mamy zielony sygnalizator okrągły, to przy skręcie w lewo musimy przepuścić wszystkie pojazdy, które nadjeżdżają z przeciwnego kierunku. I nie możemy również zapominać o pieszych. I mamy pieszych. Bardzo rzadko tu spotykam pieszych. Dzisiaj akurat byli faktycznie.
W tym filmie zrobiliśmy trochę na odwrót, ale w pierwszej kolejności na egzaminie przed wyjazdem na miasto trzeba zaliczyć zadania na placu manewrowym.
Egzamin rozpoczynać tak naprawdę w garażu. Tam egzaminator zweryfikuje naszą tożsamość, potem wstawiamy pojazd w tym polu egzaminacyjnym i tutaj zawsze egzaminator poprosi nas o sprawdzenie dwóch rzeczy. Dzisiaj powiedzmy sprawdźmy sygnał dźwiękowy i światło hamulca stop. Dobra, sygnał dźwiękowy mamy sprawny. Pamiętajmy, że mamy dwa układy hamulcowe, musimy oba sprawdzić. W motocyklu jesteśmy w stanie samodzielnie sprawdzić te hamulce. Jest sprawny i o jednej rzeczy musimy samodzielnie pamiętać. Dobra, o łańcuchu pamiętaliśmy. Bardzo ładnie. Teraz go proszę przeprowadzić w maksymalnie trzech ruchach. O. Podczas wykonywania tego zadania nie możemy kołem najeżdżać na linię. My możemy sobie wejść na linię. Podsumowując, zwalniamy podporę boczną, przeprowadzamy w trzech ruchach i ustawiamy również na podporze bocznej. Zadanie jest wykonane prawidłowo. Teraz się proszę przygotować do jazdy. Po przygotowaniu do jazdy, tutaj proszę jechać za mną, ustawimy się do ósemki. W tym miejscu rozpoczynamy jazdę po łukach w kształcie cyfry osiem, czyli popularnie zwaną ósemkę. Tu jest bardzo ważne, żeby wjeżdżając w to pole nie przejechać linii ciągłej. Tutaj jest linia ciągła, tu jest linia ciągła. Wykonując ósemkę musimy się zmieścić w tym białym prostokącie. Podczas wykonywania tego zadania nie możemy przejechać przez linię, bo to by było przerwanie egzaminu. Nie możemy również potrącić pachołków.
A jeśli na przykład zapomnimy się upewnić przed jazdą, silnik nam w pojeździe zgaśnie, albo zrobimy tak zwaną podpórkę, to wtedy jest to jako błąd i możemy kontynuować sobie zadanie. Ale uwaga! Jeśli będziemy jechać i na przykład się podeprzemy i będziemy chcieli przejechać przez linię ciągłą, żeby zrobić drugiej próby, nie będziemy mieć tej drugiej próby. Podparcie się to jest jako błąd, ale egzamin dalej trwa. Czyli ja proponuję po podparciu dokończyć sobie piątą ósemkę jako trening, wyjechać i ustawić się do drugiej próby. I proszę, rozpoczynamy pięć ósemek. Jeśli chodzi o liczenie ósemek, warto sobie znaleźć jakiś punkt, na przykład pole wyjazdu i widzimy go tutaj pierwszy raz. Teraz widzimy drugi raz to polu, pole, czyli mamy dwie ósemki. Tutaj zdarza się, że egzaminator nam liczy te ósemki albo mówi, jak była piąta i, i to i prosi nas o wyjechanie, ale to nie jest jego obowiązek. I ustawiamy się w kolejnym polu. Z tego pola rozpoczynamy slalom wolny. Zadanie będzie polegało na tym, żeby przejechać pomiędzy pięcioma bramkami. Tu jest pierwsza, druga i tak aż do pięciu. Po przejechaniu ostatniej bramki jedziemy pod budynkiem. Jedziemy sobie najlepiej pomiędzy tymi pachołkami i tutaj musimy przejechać sobie przez to pole i zrobić drugą próbę. W drugiej prób-, w drugim przejeździe nie trzeba się już zatrzymywać. Możemy jechać. Jeden przejazd wykonany prawidłowo i zadanie polega na dwóch przejazdach. Dobra, zatrzymajmy się. Zadanie wykonane prawidłowo. Kolejne zadanie to będzie slalom szybki. Tu jest bramka wjazdowa, te pachołki pomarańczowe z białymi paskami. Wjeżdżamy tą bramką. Po drodze mamy pierwszy, drugi, trzeci pachołek. Tu jest bramka wyjazdowa. Tu natomiast jest tablica z twoją prędkością. Na tej tablicy pokaże nam się prędkość, z jaką przejechaliśmy. Ta prędkość nie może być mniejsza niż trzydzieści, a my pamiętajmy, mamy dwie próby. Czyli pierwszą próbę można sobie tak zrobić na siedemdziesiąt procent swoich możliwości. Jak nie wyjdzie, to będzie druga próba. Z tym, że pamiętajmy, że druga próba jest próbą ostatnią.
I rozpoczynamy zadanie. Przed rozpoczęciem tego zadania pamiętajmy o bezpieczeństwie. Czyli musimy zawsze się upewnić o możliwości jazdy. Jeśli jest bezpiecznie, rozpoczynamy. Nasza prędkość to dwadzieścia sześć. Teraz usłyszymy od egzaminatora zadanie wykonane nieprawidłowo lub zadanie wykonane niezgodnie z kryteriami oceny. I pamiętajcie, wtedy mamy drugą próbę. Rozpoczynamy drugą próbę, czyli tutaj również musimy pamiętać o upewnieniu się o możliwości jazdy. I pamiętajmy, druga próba to już jest próba ostatnia. Prędkość trzydzieści jeden, zadanie wykonane zgodnie z kryteriami. Kolejnym zadaniem będzie ominięcie przeszkody. To jest nasza umowna przeszkoda. Ona według ustawy ma jest szerokość jednego metra. Tu natomiast jest bramka wjazdowa. Wjeżdżamy tą bramką, omijamy tą przeszkodę raz z prawej strony, raz z lewej strony. Tutaj jest urządzenie pomiarowe. Zwróćcie uwagę, jak ono działa. Tam jest moja prędkość najazdowa i w momencie przejazdu przez tą bramkę będzie zmierzona prędkość. Moja prędkość to jest dziewięć na godzinę. I ta prędkość się już nie zmienia. Czyli tutaj niezależnie jak szybko teraz bym biegł w tym kierunku przeszkody, tutaj będzie dalej ta sama prędkość. Czyli dalsza prędkość nie jest brana pod uwagę. Czyli podsumowując, wjeżdżamy w tą bramkę, jest nasza prędkość i bez obaw można zamknąć manetkę z gazem, żeby się skupić na ominięciu przeszkody. Raz z prawej strony, raz z lewej. Zadanie będzie wykonane, jak tutaj będzie prędkość co najmniej pięćdziesiąt na godzinę. Rozpoczynamy z tamtego końca placu. Tutaj najczęstszym błędem, jaki spotykam u kursantów, to jest mylenie sobie stron. Robią pięćdziesiąt na godzinę i na przykład dwa razy pięćdziesiąt z prawej strony. Jest to tylko błąd. Zobaczymy, jak sobie poradzi dzisiaj Kacper. Prędkość sześćdziesiąt cztery, czyli jest minimum pięćdziesiąt. Teraz tylko, żeby nie pomylić stron. Prędkość sześćdziesiąt cztery, zadanie wykonane prawidłowo. Kolejne zadanie to będzie ruszenie na wzniesieniu. Jedziemy sobie na koniec placu pod górkę. Prawie do wyjazdu na miasto się ustawiamy. Ale jeszcze na miasto nie jedziemy. Zatrzymujemy się tutaj. Podczas wykonywania tego zadania silnik nam nie może zgasnąć, a pojazd nie powinien się stoczyć więcej niż dwadzieścia centymetrów. I ruszamy. To zadanie ruszy-, nazywa się ruszanie na wzniesieniu.
Jest wykonane prawidłowo. Jeśli chodzi o używanie kierunkowskazów, możemy ich tu używać, ale jesteśmy poza ruchem ulicznym, także jak tutaj nie będziemy podczas jeżdżenia po placu go używać, też się nic nie stanie. A teraz zróbmy zatrzymanie we wskazanym miejscu. Wracając z górki, rozpędzamy się w stronę placu i zatrzymujemy się w miejscu, które nam wskaże egzaminator. Proszę poczekać tutaj, ja sobie stanę na końcu placu i wskażę miejsce do zatrzymania. Dobra, zadanie wykonane prawidłowo. Kolejne zadanie to będzie hamowanie awaryjne. Jedźmy na koniec placu i rozpędźmy się w moją stronę. Sygnałem do hamowania będzie machnięcie ręką. W tym zadaniu pamiętajcie, żeby w nerwach nie użyć zbyt mocno tych hamulców i się nie przewrócić. Hamujemy na sygnał. Stop! Dobra, zadanie wykonane prawidłowo. Tak wygląda zaliczenie prawidłowo placu na rzeszowskim placu WORD.